Każdy gra w Minecraft. Każdy lubi Minecraft. Chcę powiedzieć, że to nie będzie taki serwer serwer jak ma Kozako albo Kacper. Bardziej taki mój świat survival, ale multiplayer. Jest taki plan, żeby sobie zrobić z wami luźny survival, który będzie trwał bardzo długo. Żeby zbudować takie wielkie wielkie miasto. Więc tak, na szybko pokażę wam, jak to wygląda. I P za niedługo będzie działać kuzyn myślnik cyborg kropka p l. Tutaj mamy klota spawna, tutaj macie mój domek, bardzo ładny. Ładny system czatu. I tyle tak naprawdę. Jeszcze chcę wspomnieć o hostingu, na którym jest hostowany serwer. Jest to oczywiście MineHost. Minehosta chyba kojarzycie. Ma on bardzo mnóstwo różnych konfiguracji serwera pod Minecrafta od świni do Withera. Ale nie tylko, bo są tu również serwer V P S i dedykowane. Proces kupienia serwera jest bardzo prosty, wybieracie wersję, nazwę serwera, ilość osób, takie duperele, czas trwania i płacicie. Więcej info zawsze na moim Discordzie co z serwerem i to aktualnie tyle. Cześć, cześć i pa pa pa.